Samochód posiada system automatycznego parkowania. Można go włączyć na dwa sposoby. Przede wszystkim w tym miejscu, po naszej prawej stronie na konsoli, mamy przycisk właśnie od tego automatycznego parkowania. Po jego kliknięciu na ekranie inforozrywki pokazują nam się dostępne opcje właśnie tego automatycznego parkowania. Przede wszystkim możemy sobie wybrać, w jaki sposób chcemy zaparkować. Albo równolegle, albo tyłem, albo przodem. Na potrzeby tego filmiku będziemy parkować sobie tyłem. Następnie, aby tym samochodem zaparkować, w prawym górnym rogu klikamy przycisk od manualnego wyboru miejsca parkingowego. Dlaczego manualnego? W przypadku, kiedy mamy jasno wyznaczone linie, na przykład na parkingu galerii albo pod jakimkolwiek sklepem, gdzie mamy wyznaczone białe linie, system automatycznie wykrywa te miejsca, a następnie e, daje nam możliwość od razu kliknięcia na to miejsce parkingowe i aktywowania tego parkowania. Tutaj na potrzeby e, tego testu będziemy sobie wybierać to miejsce parkowania manualnie. Z prawej strony widzimy nasze wyimaginowane miejsce, na którym samochód pierwo, przede wszystkim się potem zatrzyma. Wybieramy sobie tutaj, korzystając z touchpada, jak ten samochód ma się tutaj nam zatrzymać. Też na górze wyświetlają się dodatkowe instrukcje, aby to parkowanie przeszło zgodnie z, planie, z planem. Na razie jest napisane, że parkowanie jest niedostępne, ponieważ nie mam zapiętego pasu bezpieczeństwa. Dlatego pas sobie teraz zapnę. I wyświetla nam się napis, żebyśmy przycisnęli przycisk uruchom i nacisnęli hamulec, aby rozpocząć wspomaganie parkowania. Też trzeba pamiętać o tym, żeby samochód był w biegu drive, czyli do przodu, i trzymając hamulec przyciskam przycisk uruchom. Wtedy wystarczy, że puszczę hamulec i samochód wykona magię za nas. Fajnie to widać na tych kamerach, że my doskonale wiemy, co zamierza zrobić nasz samochód. Jest to przewidywalne, przez co też mamy większy spokój podczas tego parkowania. Po zakończonym parkowaniu samochód daje nam taki fajny dźwięk o tym, że wszystko poszło zgodnie z planem. Samochód automatycznie wrzuca nam bieg na parkingowy i zarzuca hamulec ręczny, przez co nic więcej nie musimy zrobić, jak tylko kliknąć przycisk i wysiąść.